Siemaneczko. Dziś nam słono będzie, jak zwykle na przemian staram się nagrywać filmy. No, jak widać, błazen zgłodniał, to Franca wylazł z Radaktisów. Ale na wstępie przełożyłem sobie szczepki z tego większego akwarium Clavularii Papai. Mi się Franca tam nie chciała polipować i pompować, także musiałem ją przełożyć. Tu są znacznie lepsze parametry niż tam. Doszły dwie akropory. Mamy jakąś tam zwykłą akroporę, ale jest ładna dla mnie, ponieważ posiada bardzo fajny, delikatny akcent niebieskiego, a jest taka bardziej brązowa, stonowana, także świetna. I Acropora hyacinthus, może, może tych kolorów tak nie będzie widać za bardzo teraz, może wam przyświecę trochę białego. No i tak nie widać tych kolorów, no ale ona jest taka zielona, taka trawiasta, yy, ze szczytami różowymi, więc fajnie, fajnie, fajny egzemplarz się trafił. Yy, parametry sobie zmierzyłem ostatnio. Yy, jeśli chodzi o azotany, no to jest około jednego P P M, a tam nawet mogę się pokusić o to, że jest pół P P M azotanów, fosforanów test w ogóle nie wykazał. Jeśli chodzi o wapń, no to czterysta trzydzieści pięć dzisiaj wyszło, magnez tysiąc trzysta pięćdziesiąt około jest. Nie, magnezu nie mierzę za bardzo, bo jego nie schodzi tak dużo. Podmianki wystarczają do uzupełniania. No i K H tam jest siedem przecinek osiem, także jest git z K H. Czekam na razie, aż to wszystko ruszy, bo wydaje mi się, że ruszyła Caliendrum, ale nie jestem pewny, bo widać u niej takie białe szczyty. Także może ruszyła, może nie ruszyła, nie wiem, zobaczymy po parametrach, czy coś się ruszyło. Bo Monti talerzówka, no to ona rośnie, Franca. I to nawet fajnie rośnie, widać przyrost biały. Także jest good, jest super. Zobaczymy, jak to się będzie miało. Naprawdę tak zauważyłem, że Franca naprawdę zaczęła szybko rosnąć i zaczęła rosnąć tutaj w stronę tej szyby. Bo tam w stronę tamtej Montipory tak wyhamowała z tego co widzę, ale tutaj się rozpędza w stronę tej szyby i urosła, nie wiem, od e, przez dwa tygodnie, no może tak ze trzy cztery milimetry jej przybyło, także nie jest źle. Moja Eufilia O dziwo przy takich parametrach jak y, azotany prawie y, zerowe, ma się świetnie, fajnie wygląda, pompuje się, jest git. Y, aczkolwiek troszkę ten zielony straciła, no bo jednak y, cały czas gonię na tej soli Aquaforestu, ona jest y, uboga w żelazo, w mikroelementy według mnie, więc będzie trzeba zmienić sól. A u mnie naprawdę pobór będzie dosyć spory, więc mikroelementów będzie naprawdę sporo potrzeba. Więc myślę nad jakimiś kurna, nie pływa mi tu Franco, myślę nad jakimiś suplementami z fauny. Myślałem nad Red Sea i właśnie tak się zastanawiam, Red Sea albo fauna, coś takiego sobie kupię. Cały ten zestaw komponentów, ale na razie muszę tą lampę cholerną kupić do e, dużego akwarium, bo już trzeba kurna tam e, zacząć oświetlać jakoś to lepiej, żeby to dojrzało, tak to ma dojrzewać. E, no i co tu jeszcze powiedzieć o tym zbiorniku? No w sumie zrobiłem dzisiaj podmiankę, troszkę wyssałem tego dziadostwa z dna, tego syfu z piaskiem, tego detrytusu całego. Troszkę go wydmuchałem tam ze szczelin, jest go trochę na dnie, zostawiam tam część, niech sobie jest, a ona zniknie przy kolejnej podmiance. Później tam się też powydmuchuje tam z tych szczelin jakieś syfy, to co się nagromadziło. Ja tak robię praktycznie co podmiankę, jakoś skoków azotanów nie ma e, znacznych. Generalnie myślałem ostatnio o tym, żeby wyciągnąć włókninę z filtra, bo ona tam już jest czwarty miesiąc bez podmiany. Tutaj w tej kaskadzie, ja mam ją bez rurki, żeby się mi nie zapychała jakimś syfem. I myślałem, żeby wyciągnąć z kaskady włókninę po czterech miesiącach, ale no kurde, jeśli te azotany i fosforany są tak niskie przez włókninę, to jak wyciągnę włókninę, to zrobię sobie tylko kuku, więc póki jest dobrze, nie grzebię nic w parametrach z azotanami, z fosforanami, nie grzebię nic z filtracją, niech sobie to jest tak jak to jest. Jedyne co pilnuję, K H C A M G i to jest na razie tylko tyle. Dozuję jakieś tam mikro w postaci jodu, jakieś bar, fluor, metale ciężkie z Aquaforestu, także na razie to jest taka suplementacja, że tak powiem, delikatna. Ale może jak zmienię akwarium na takie większe, już to sto pięćdziesiąt litrów ruszy, już będzie miał fajne parametry na S P S-y, to się kupię jakąś fajną, fajne mikro z fauny albo z Red Sea i się potestuje, się zobaczy jak to się będzie wybarwiać.
Bo na tych lampkach, które będę chciał założyć, na razie jedną sobie kupię, po czasie kupię sobie drugą, ale na tych lampkach Aqua Illumination, no z kolorami będzie trzeba się koniecznie pobawić, bo te lampki mają mega duży potencjał, jeśli chodzi o wybarwianie korali. A z S P S-ami nie wiem, jak przy nich będzie, także to się dopiero zobaczy. Dobra, dziś taki sześciominutowy filmik i chyba zostaniemy przy takiej ilości materiału, czyli sześć minut. Nie będę nagrywał więcej, bo to nie ma zbytnio sensu. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, miłego weekendu.